Mili Państwo, witajcie po krótkiej przerwie. Jak może pamiętacie, zapowiadając poprzednią prelekcję Zbyszka i Oskara, przytoczyłem opinię konsumentki, która podkreśliła jakość realizacji procedury reklamacyjnej. Niestety często zdarza się tak w sklepach internetowych, że proces zakupowy jest wymuskany, dopieszczony, wygląda generalnie jak przód choinki. Wiecie, najładniejsze bombki, najsmaczniejsze cukierki, no w ogóle cud miód. Ale jest też tył choinki, którego większość nie widzi i tam już nie jest tak kolorowo. Tyłem choinki w mojej świątecznej analogii jest całość obsługi posprzedażowej. Kiedy coś poszło nie tak, a jej jakość jest moim zdaniem jednym z najważniejszych aspektów decydującym o tym, czy klient wróci do nas na kolejne zakupy. Jak z jednej strony nie zawieść klienta, a z drugiej strony walczyć o jak najlepszą rentowność i dlaczego pomysł darmowy zwrot to klucz do zadowolenia klientów jest coraz mniej trafionym rozwiązaniem, opowie nam dzisiaj Krzysztof Kukla, CEO marki Wygodne Zwroty. Krzysztof to człowiek orkiestra, jednocześnie prowadzi 4 inne projekty ze styku logistyki i e-commerce, takie jak Ale Courier, Logistico, Traffic Pix czy Discolm, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że od ponad 3 lat zwroty są dla Krzyśka zdecydowanie przodem choinki. W tym momencie Wygodne Zwroty to prawie 2 miliony unikalnych użytkowników, konsumentów oraz prawie 1300 sklepów już współpracujących. Wśród nich zarówno duże marki takie jak Decathlon, Ochnik, Wojas, Home and You czy Martes Sport, ale też zdecydowanie mniejsze, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę w e-comie. No dobrze, teraz powinienem powiedzieć, że audycja zawierała lokowanie produktu, więc już nie przedłużam i zapraszam na scenę Krzysztofa, a Państwa proszę o duże brawa.
Cześć, witajcie. Będziemy dzisiaj chwilkę rozmawiać o zwrotach, ale zacznę od przedstawienia się. W e-commerce działam około 20 lat. W 2004 byłem na spotkaniu sprzedawców Allegro, gdzie zjeżdżały się tuzy polskiego e-commerce'u, gdzie dyskutowano, co z tym e-commerce'em będzie za rok, za dwa, za trzy. To było 2 dekady temu. Od tego czasu brałem udział w bardzo wielu projektach, takie, które się powiodły, takie, które odniosły totalną klapę, gdzie byłem właścicielem, uczestnikiem, konsultantem. Trochę już widziałem i chciałbym się z wami dzisiaj podzielić kilkoma rzeczami. Chciałbym wam dać dzisiaj rady, co możecie zastosować w swoich organizacjach, nie tylko w zakresie zwrotów, i zrobić to w taki sposób, żeby to odniosło faktyczny sukces, a nie tylko papierowy.
Przyjechałem z południa, gorącego południa Polski. Tam się urodziłem. Potem pojechałem do Krakowa, studiowałem informatykę. Tak naprawdę to można powiedzieć, że byłem programistą, który mieszka w piwnicy, oświetla się przy świetle monitorów, tam się opala i tam spędza czas. To było kilkanaście lat temu. Od tego czasu dużo się w moim życiu zmieniło. Przepoczwarzyłem się z programisty na przedsiębiorcę i chcę wam powiedzieć, w jaki sposób to zrobiłem, bo być może dla was też to będzie przydatne. Po kilku latach nasza organizacja wyglądała tak. Aktualnie jest to 5 spółek, zatrudniamy ponad 80 osób i w tym roku myślę, że przekroczymy 60 milionów przychodów rocznego. Po drodze zrobiliśmy wygodne zwroty, z których korzysta kilka fajnych brandów. I jak do tego doszło, że z programisty siedzącego w piwnicy udało mi się dojść do kogoś, kto nie tylko tworzy, ale też jest w stanie z tego produktu zrobić coś, co daje realną wartość wielu, wielu firmom. Zaraz wam zdradzę moją metodę. Jak wszędzie w internecie ona będzie cudowna, niezwykła i tylko tutaj ją poznacie. Ale zanim to powiem, powiem wam, co nie działa. W wielu projektach, w których uczestniczyłem, firmy chciały coś usprawnić. Sprzedaż, marketing, rekrutację i planowały różne działania. Zazwyczaj takie wielkie, ambitne, które odmienią nasz los i w końcu wszystko zacznie się świecić na zielono. Niestety przy takim podejściu częściej spotykałem się z porażką, z opóźnieniem i z demotywacją. W moim przypadku zadziałało coś zupełnie innego. Uważam, że jakakolwiek zmiana, czy to w obszarze zwrotów, czy to w obszarze sprzedaży, marketingu i tak dalej, nie powinna być robiona za szybko, zbyt szeroko. Należy ją wprowadzać małymi kroczkami, takimi, aby ryzyko niepowodzenia było minimalne, a szansa nawet na jakąkolwiek poprawę pewna. Dzięki temu, dzięki sumie tysięcy zmian można rozwijać organizacje, które trwają dekady. Opowiem wam pewną historię. Jest to historia sklepu, który handluje odzieżą w internecie. Osiąga milionowe przychody w skali roku, jednakże trend od 2 lat jest negatywny, co widać wyraźnie na wykresie. Właściciel zastanawia się, co się stało. 2-3 lata temu tak rewelacyjnie żarło. Co się zmieniło? Postawiono wiele hipotez. Większa konkurencja na Google Adsie, zmienił się algorytm Google'a w wynikach wyszukiwania.
tańsza konkurencja z Chin i próbowano to zmieniać. Zmieniono silnik sklepowy, zmieniono dostawców, dodano nowe rzeczy, ale nie zauważono, że na przestrzeni ostatnich lat w organizacji narastały pewne nieefektywności. Albo nie zmieniało się nic, podczas gdy całe otoczenie szło do przodu. I zadaliśmy sobie pytanie, co wpływa na sukces marki odzieżowej, ale nie tylko marki odzieżowej, każdego biznesu. Sprowadziliśmy to do kilku czynników. Przede wszystkim jest to dobry jakościowo produkt w adekwatnej cenie do tej jakości. Doskonała obsługa klienta, obsługa tych zamówień, realizacji, zwrotów oczywiście, wyśmienity UX, dzięki czemu klient będzie mógł to kupić w internecie za jednym kliknięciem lub na urządzeniu mobilnym. I creme de la creme, czyli pozytywne opinie naszych klientów, bo to one budują zaufanie i finalnie bardzo często są tym ostatnim kamykiem, który sprawiają, że klient wam ufa po raz pierwszy i możecie powiększać swoje grono klientów. Niestety nie wszystkie firmy to rozumieją. Na przykładzie procesu zwrotu obserwuję to, że część sklepów jest świadoma i widzi, że tak jak Mateusz powiedział, ten tył choinki jest zaopiekowany, tam również są ładne bombki, słodycze i klient nie ma dysonansu poznawczego. Niestety inne ignorują ten temat, traktując to jako zło konieczne. Kończy się to niestety negatywnymi opiniami, które powodują, że potencjalny kupujący, kiedy chce u was dokonać pierwszego zakupu, po przeczytaniu takich informacji nabiera nieuzasadnionych obaw, czy ten towar dostanie, czy będzie mógł zwrócić, czy odzyska pieniądze. To buduje niepewność. Z drugiej strony mamy sklepy, które świadomie zaadresowały problem zwrotów i budują na tym swój wizerunek, swoją uwagę jako partnera wiarygodnego, rzetelnego, komuś, komu można zaufać. W trakcie wdrażania naszego systemu w marce Wojas usłyszałem anegdotę. Powiedziano mi tak. Kiedyś wysłaliśmy buty górskie do klienta. Te buty zostały do nas odesłane. Otwarliśmy paczkę i buty były całe w błocie. Widać, że ktoś w ciągu tych 2 tygodni chyba poszedł na rysy i z powrotem. Pracownik sklepu, gdy zadzwonił do tego klienta, o co chodzi? Ten na to mu odrzekł. No przecież takie od was otrzymałem. Oczekuję zwrotu pieniędzy. Taka sytuacja budzi uzasadnione negatywne emocje. Powoduje, że rodzi nam się w głowie emocja: nie będę im ułatwiał zwrotów, nie pozwolę się oszukiwać, nie dam się okradać, nigdy więcej. Niestety zapominamy o jednym. Takie przypadki się zdarzają, ale one są tylko przypadkami. Zdecydowana, absolutna większość ludzi jest uczciwa i to właśnie dla nich musimy zbudować dobry proces, bo to oni stanowią źródło naszego sukcesu. Po drugiej stronie tej dyskusji zawsze się pojawia argument, no to co, musimy dać darmowe zwroty. I pytamy, czy na pewno, czy nas na to stać? I powiem tak, jeśli macie produkt na tyle marżowy i was stać, to dawajcie darmowe zwroty, bo to jest przewaga konkurencyjna względem firm, które tego nie dają. Niestety z własnego doświadczenia wiem, nawet z ostatnich miesięcy, że kolejne marki odchodzą od oferowania darmowych zwrotów. Nawet te największe, które widzicie za mną, w ostatnim czasie przyszły do nas właśnie z myślą, żeby zoptymalizować i ograniczyć koszty zwrotów. I po wielu latach zaprzestały oferowania darmowych zwrotów. Więc trend odchodzenia od darmowych zwrotów jest oczywisty. Teraz też widzę, że już za tym trendem podążają kolejne marki, które mają sieci salonów. Przyszły do nas, trwają rozmowy, żeby też zrezygnować. Jeśli ktoś ma sieć salonów, to bardzo dobrym ruchem jest to, żeby umożliwić owszem darmowy zwrot, ale w taki sposób, aby dało się go zrealizować wyłącznie w tym salonie. Dzięki temu klient przyjdzie do salonu, odda towar, ale też jest duża szansa na to, że zakupi również towar. Innym trikiem, jeśli ktoś chce zostawić darmowe zwroty, jest rozwiązanie, które przetestowaliśmy u jednego klienta, który dawał darmowe zwroty. Dawał nieskończoną ilość darmowych zwrotów do jednego zamówienia. Wprowadziliśmy proste ograniczenie. Do jednego zamówienia możesz mieć tylko jeden darmowy zwrot. Tylko ta prosta rzecz spowodowała spadek ilości zwrotów o 5%. Coś nie działa? O, działa, dziękuję. Inną zmianą, którą jedna marka wprowadziła, to było zaprzestanie dołączania drukowanej etykiety do paczki. Ta zmiana spowodowała spadek liczby zwrotów o 60%. Czego w takim razie oczekuje klient? Jedna z osób w naszym zespole ukończyła ostatnio kierunek logistyki i badała, czego chcą konsumenci przy zwrotach. I jest to bardzo prosta rzecz. Nie ma tutaj nic odkrywczego, ale w tych badaniach nam wprost wyszło, czego oczekują klienci. Oczywiście darmowe zwroty byłyby najlepsze, ale jeśli ich nie ma, to musimy chociaż zadbać o ten cały pozostały proces, który się nie zmienia. Wyobraźmy sobie teraz taką sytuację. Prowadzicie SklepInternetowy, który nie ma kilku rzeczy. Na przykład nie ma koszyka, nie ma metody wyboru płatności, nie ma metody wyboru dostawy. Zamiast tego klient musi ściągnąć PDF-a, wydrukować go, wypełnić odręcznie towar, jaki chce zamówić i takie zamówienie wam wysłać na adres firmy.
Czy myślicie, że takie podejście sprawdziłoby się w dzisiejszych czasach? Czy spowodowałoby u nas skokowy wzrost lojalności klientów? Ja wątpię. I nie chciałbym, żebyśmy tak traktowali naszych klientów. Więc jeśli tak jest w przypadku składania zamówień, to dlaczego nie jest tak w przypadku zwrotów? I nadal mnóstwo sklepów prosi o papierowy formularz odstąpienia, wypełniany odręcznie i ładowany do paczki. Zamiast tego można wdrożyć prosty, elektroniczny formularz zwrotu, który jest tak samo dobry jak papierowy, z tą różnicą, że jest elektroniczny, można go wypełnić w minutę na telefonie, jadąc tramwajem. Co więcej, taki formularz umożliwia wygenerowanie przesyłki zwrotnej w niższej cenie niż klient by to robił na własną rękę na stronie przewoźnika czy w jakimś innym systemie. Co więcej, ten system nie musi dawać tylko jednej metody nadania przesyłki, ponieważ w ostatnim czasie, jak zauważyliście, pewnie dużo nowych automatów się pojawiło na polskich ulicach i konieczne jest, tak jak mamy w koszyku metoda dostawy, tak metoda zwrotu też powinna już adekwatnie reagować na te zmiany. Kiedyś InPost wystarczał, natomiast uważam, że teraz minimum to jest zaoferowanie zwrotu też w Żabkach czy w automatach innych firm kurierskich, na przykład DHL-a, DPD czy Orlen Paczki. Przejdźmy do tego, co się składa na wymierne koszty, które ponoszą sprzedawcy przy obsłudze zwrotów. Jest to kilka grup. Jest to obsługa klienta przed i po zakupem, czas pracy w magazynie lub też koszty alternatywne, o których mógłbym szerzej rozmawiać. Co to są koszty obsługi? Jakie to są tikety? Na pewno dostajecie zapytania, jak zwrócić towar, albo na jaki adres, albo czy już dotarła ta paczka, czy wysłaliście już przelew, bo nie dostałem. Cała ta praca, którą wykonujecie, to są realne, mierzalne pieniądze, które można zoptymalizować. Czy nawet pytanie, wie pan co, chciałbym zwrócić towar, no jest tam na stronie taki długi regulamin albo polityka zwrotów napisana przez prawnika, ale proszę mi to potwierdzić przez telefon. I co? Jak to zrobić inaczej? Zamiast tekstu napisanego przez prawnika można umieścić politykę zwrotów w kształcie infografiki. I co? Czy to działa? Czy to zmienia naszą sytuację albo redukuje nasze koszty? Owszem, działa. Mamy to sprawdzone już na wielu, wielu przypadkach. Drugim sposobem na obniżenie kosztów, albo może najpierw powiedzmy, co go generuje, to jest obsługa zwrotów w samym magazynie, to jest mój ulubiony punkt, czyli identyfikacja przesyłek, które zostały do Was doręczone 5 przewoźnikami, W tym Pocztą Polską, gdzie paczka została nadana przez męża, gdzie zamówienie zrobiła żona, żona nie zmieniła nazwiska po ślubie, więc nadawca jest zupełnie inny. To też pracownicy, którzy szukają tego zamówienia, mają niesamowitą radość, gdy mogą przez 15 minut poszukiwać, czego dotyczy ten zwrot. Szkoda tylko, że za tą zabawę i ten czas musicie zapłacić wy jako właściciele sklepów. Czy można inaczej? Oczywiście. Posiadanie systemu pozwala zidentyfikować taki zwrot natychmiast poprzez skan etykiety przewozowej i już mamy wszystkie szczegóły. Co więcej, system pozwala automatyzować komunikację z klientem. Czyli jeśli zwrot przyjdzie i będzie on dzisiaj przetworzony, no to niech automat wyśle na niego maila. Jeśli mamy dużą górkę i ten zwrot zostanie przetworzony za 3 dni, no to wyślijmy takiego maila do klienta, że mamy twoją paczkę, będzie dobrze, zaraz dostaniesz pieniądze. Skonfigurujmy to jako proces liniowy. Niech to będzie coś przewidywalnego, bo dobry proces buduje jakość, a jakość budują zyski. <clears throat> Ostatni, czy może nie ostatni, ale kolejny element, który jest nierozerwalnie związany ze zwrotami. Zwrot jest zazwyczaj ostatnim punktem, kiedy klient ma z wami do czynienia. To, w jaki sposób zostanie obsłużony, determinuje, czy on przyjdzie po raz drugi, trzeci i tak dalej. Jeśli się zrazi, to jest duże prawdopodobieństwo, że on do was już nie wróci. Więc jak możemy wykorzystać ten fakt? Zadaliśmy w naszych badaniach pytanie, czy ktoś jest skłonny zapisać się do programu lojalnościowego, jeśli dostanie lepsze warunki zwrotu. I oczywiście, szczególnie kobiety są chętne na to. Jakie mamy pomysły? To zależy od waszych biznesów, jakie macie możliwości, na przykład rabatowania czy ofertowania poszczególnych produktów. Natomiast ja dam kilka propozycji, żeby wdrożyć je w własnym sklepie. Czyli możesz mieć na przykład priorytetową obsługę zwrotu. Gwarantujemy, że to będzie pierwszego dnia. Tak jak Ryanair czy Wizz Air wpuszcza część ludzi wcześniej, co nie generuje dla niego żadnych kosztów, ale potrafi tą usługę sprzedać. To nic nie kosztuje, odpowiednia komunikacja marketingowa. Można też wymóc, że ma ktoś dłuższy termin na zwrot pod warunkiem, że dał zgody marketingowe. Jeśli macie aplikacje mobilne, to szczególnie większe marki, zachęcam, żeby tam dać lepsze warunki zwrotów, bo to jest ten pomysł, ten sposób, w jaki przyciągnięcie klientów do aplikacji mobilnej. Lub też zaoferować go klientom, którzy i tak mało zwracają. Kolejne, to już jest ostatnia sekcja. Ona jest niebywale ważna. Współpracujecie z agencjami marketingowymi lub z freelancerami, którzy wam robią adsy w Google, w Facebooku czy w innych kanałach. Co miesiąc dostajecie takie raporty. Widzicie, że taka kampania dała taki zwrot, takie produkty tak konwertują i tak dalej. Co jest nie tak z tymi danymi w branży fashion? Bardzo dużo.
To, że to praktycznie nie jest prawda. Dlaczego? Google Ads nie posiada w większości przypadków, na wszystkie, które ja firmy obejrzałem, znalazłem może jedną lub dwie, które ma to poprawnie zrobione. Google Ads, nie mając informacji o zwrotach, nie wie, który produkt jak konwertuje. Jeśli on widzi, że sprzedaż, dajmy na przykład tutaj pani kupiła ładny płaszcz za 1000 zł, Google zarejestrował tą sprzedaż, świeci się wszystko na zielono. Mamy konwersję, mamy ROAS, super. Google szuka podobnych klientów jak pani. Niestety wszystko się sypie, kiedy pani po prostu stwierdziła, że to nie ten krój albo nie ten rozmiar i oddaje ten produkt. Google, nie mając tej informacji, nadal szuka podobnych odbiorców do tej naszej klientki i alokuje nieoptymalnie budżety. Co więcej, robiąc kampanie produktowe, mówimy sobie, że mamy produkt A i produkt B. Rozliczamy agencję lub specjalistę. Oni nie mają tej informacji i bez dobrej integracji pomiędzy tymi narzędziami to działanie będzie zawsze nieefektywne. Kilka firm, które to wdrożyło, osiąga przewagę, ponieważ jest w stanie nawet o kilka punktów procentowych zwiększyć swoją efektywność. Mam nadzieję, że udało mi się Was troszkę zainspirować do tego, że świadome zaadresowanie problemu zwrotów to jest coś, czym się warto zająć. Chciałbym teraz, żebyśmy zrobili krótkie głosowanie. Chciałbym dostać od Was feedback. Poproszę o podniesienie ręki osoby, które uważają, że po tej prezentacji znajdują w swojej organizacji jakiś problem, możliwość zmiany, optymalizacji. Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Każda zmiana to jest droga. Każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Jeśli chcecie zmienić swój proces zwrotu, zoptymalizować go, zapraszam Was do zrobienia tego pierwszego kroku z nami. Dziękuję bardzo. No.
Krzysztof, dzięki za twoją prelekcję, dzięki za podzielenie się tym, że kiedyś byłeś informatykiem w piwnicy, który opalał się <laughs> monitorami. Mili Państwo, mamy dosłownie 3-4 minutki na może dwa pytania, także zachęcam, żeby tutaj z wiedzy Krzysztofa skorzystać i wrzucić mu jakieś pytania. Czy ktoś może ma ochotę?
Dobrze, nie widzę chętnych w takie... O, widzę chętnego, sorry.
Czy macie jakieś dane o wzroście konwersji po wprowadzeniu wygodnych zwrotów w sklepach?
Tak, one są zależne od sklepu, od branży i są jakby, trzeba rozpatrywać bardzo indywidualnie. Natomiast jedną stałą rzeczą jest redukcja kosztów. To się zdarza praktycznie w każdym sklepie. Redukcja kosztów obsługi klienta, problemów, to jest bardzo mierzalne.
Mamy coś jeszcze może? Nie mamy. W takim razie ja chciałbym zaprosić Was na stanowisko D18, gdzie będziecie mogli porozmawiać czy to z Krzysztofem, czy z naszymi doradcami na temat Waszego procesu zwrotu. Nie trzeba rewolucji, wystarczy poprawić się o 2-3%, żeby pójść do przodu. Dzięki i widzimy się za 10 minut na kolejnej prelekcji.